Siema, widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojego obby. No, trochę już przeszliśmy. Na zeszłym odcinku, jak go nie oglądniecie, to się nie dowiecie. Kurczak się kończy. Diamentowy miecz jest w łapie. I hopsa! To nie jest wyżej jeden? Hup! Jak my to przejdziemy na dwóch odcinkach, to ja jestem murzyn. Nie jemy kurczaka. No i teraz ref się przyda. Ja tu kiedyś byłem tak przed odcinkami, próbowałem. Ale się nie udawało. Nie, nie, nie! Spadnę. Shifta klikłem. I shift. Lepiej dostać obrażenia, niż nic nie robić.